Poranny Czesak Językowy, dzień dobry. Dariusz Gnatowski, pan Boczek w serialu Świat według Kiepskich, bardzo często zaczynał narrację słowami: Panie Ferdku, afera jest. Afera to w ogóle jakaś sprawa, a my mamy aferę dyplomatyczną z Izraelem. I co zrobił minister spraw zagranicznych? Ogłosił, że zabiera z Warszawy panią chargé d'affaires ambasady. Tam jest kreseczka. Kreseczkę się akcentuje, czyli to jest chargé d'affaires, a nie charge ani charge d'affaires, jak mówią dziennikarze. Przestańcie tak mówić, dziennikarze. Dziękuję.